Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić Archanioła Raguela. Raguel jest archaniołem, który występuje w islamie i w judaizmie. Podobno w chrześcijaństwie również występował, ale na którymś soborze któryś tam papież stwierdził, że nie, nie będzie czczony, nie będzie kultu Raguela, bo on jest B po prostu i podobno wykreślił go z ksiąg. Natomiast w islamie i w judaizmie widnieje jako, jeżeli dobrze pamiętam, archanioł, który przeprowadzał duszę, zaraz jakby opiekował się duszami zaraz po wyjściu z ciała. I imię Raguel oznacza przyjaciel Boga i jest aniołem sprawiedliwości, porządku i harmonii. Dodatkowo opiekuje się małżeństwami, relacjami w jakiejkolwiek konfiguracji i przyjaźniami. Więc jeżeli jesteście w punkcie, w którym pragniecie miłości, pragniecie relacji w ogóle, albo pragniecie uzdrowić relację, w której jesteście, to Raguel jest tym archaniołem, do którego dobrze jest się zwrócić o wsparcie i pomoc. On jest też takim pośrednikiem przy spotkaniu bratnich dusz, bliźniaczych płomieni oraz ludzi, którzy wnoszą do naszego życia jakość. Wiecie, taką wysoką jakość. Nie toksyczność, ale pozytywne wibracje. Powiedziałam, że jest pośrednikiem, bo w pewien sposób prowadzi ludzi do siebie. Tak to określił. Jak zapytałam go, jak to się odbywa, to to, co mi pokazał, to po lewej stronie wizji była jedna duszyczka, w sensie człowiek, po prawej stronie była druga osoba, a on stał pomiędzy nimi i wyciągnął rękę do jednej, drugiej osoby i po prostu jakby je do siebie przyciągnął. Więc jeżeli chcecie przyciągnąć do siebie osobę właśnie taką bardzo, bardzo wysokowibracyjną, taką, która wniesie jakość do waszego życia i w której życie wy możecie wnieść wysoką jakość, to po prostu poproście Raguela o pośrednictwo w tym zamówieniu.
Bliźniacze płomienie, tak. Bratnie dusze są właśnie takimi bardzo wysokowibracyjnymi, kompatybilnymi z Wami osobami. A bliźniacze płomienie to jest w ogóle osobny temat. Natomiast jeżeli macie swój bliźniaczy płomień zlokalizowany, to możecie poprosić Raguela o opiekę nad Wami. Bez względu na to, w jakim momencie cyklu jesteście, po prostu możecie poprosić o opiekę. I może nie narzucajcie, czy chcecie być w zjednoczeniu, czy chcecie zostać w tym cyklu, w momencie cyklu, w którym jesteście, po prostu poproście go o opiekę nad wami. I nad wami, i nad bliźniakiem. Jak wygląda Raguel? Raguel emanuje miłością. <laughs> Po prostu jak zapytałam, jak chcę, żebym go opisała, to w ogóle zaczął się zmieniać. Jakby miałam taką wizję, gdzie widziałam jego ciało, wielkie, srebrne skrzydła, ale jego twarz się zmieniała. To było bardzo ciekawe. Powiedział, no przecież to jest tylko filtr umysłu, po prostu ja jestem wibracją. No i oczywiście miał rację, bo tak właśnie to się odbywa. Natomiast te skrzydła były takie bardzo mocno zarysowane i bardzo stabilne w wizji. I jak zapytałam, co chciałby, żebym przekazała ludziom, Wam, to powiedział takie zdania. W pierwszej kolejności położył sobie rękę na czakrze serca i powiedział tak. Patrz z poziomu serca, a wszystko będzie łatwiejsze. To było pierwsze. I kontynuacją tego zdania było: możesz być w lekkości. I to możesz być w lekkości jest wynikiem, jakby wypadkową patrzenia z poziomu serca. Następne zdanie, które przekazał, to było takie. Nie ma gór zbyt wysokich. Są tylko zbyt strome schody, które sami tworzymy. Powtórzę Wam to jeszcze raz. Nie ma gór zbyt wysokich. Są tylko zbyt strome schody, które sami tworzymy. I jeżeli będziemy patrzeć z poziomu serca na górę, tą metaforyczną górę, na którą się wspinamy, to ona wcale nie będzie taka wielka. A to umysł, nasze oczekiwania i przeszkody, które mamy w sobie, blokady, które mamy w sobie, tworzą nasze schody.
I kolejną rzeczą, którą powiedział, to jest zdanie kierowane dokładnie dla Ciebie. Gratuluję Ci dojścia do miejsca, w którym jesteś. Bądź dumna, bądź dumny z siebie. Wsłuchaj się w wagę tych słów. Archanioł Raguel właśnie Ci gratuluje, że jesteś w tym punkcie, w którym jesteś, że wszelkie przeszkody, które były na Twojej drodze do tej pory, po prostu pocisnęłaś, pocisnąłeś. I niezależnie od tego, w jakiej sytuacji znajdujesz się teraz, niezależnie od tego, co przeżywasz, do tej pory dałeś lub dałaś radę ze wszystkim. I właśnie na Twoje ręce Archanioł Raguel składa Ci naprawdę ogromne gratulacje. A jeżeli do tej pory dałaś radę, to teraz też dasz. I takie końcowe zdanie, które mi przekazał, brzmi tak. Powiedz ludziom, że ich kocham. I właśnie Ci to przekazuję. Mów do Raguela, proś o co chcesz w zakresie <laughs> jego działalności najlepiej, czyli sprawiedliwość, porządek, harmonia oraz relacje, czy to w związku, czy to w przyjaźni. I podziękuj mu za wszystko później. Umów się na znak, jaki chcesz, żeby Ci odpowiedział, w jaki sposób chcesz, żeby Ci odpowiedział. I po prostu wysyłaj mu energię, a on z wdzięcznością ją przyjmie i z wdzięcznością zrobi Ci zwrotkę tej energii. Buziaki mocne i do następnego. Pa, pa.